Cześć, jestem Ania, trenuję od dwunastu lat. Dzisiaj chciałabym zarazić Was troszeczkę swoją pasją. Zapraszam Was do mojego świata. Jak już powiedziałam, zapraszam Was do mojego świata. Mam nadzieję, że niedługo nie będzie to tylko mój świat, ale i Wasz. Dzisiaj pokażę Wam trzy ćwiczonka, w których tak naprawdę będziemy skupiać się na mięśniach brzucha, abyście do Sylwestra wyglądali fajnie. Przy pierwszym ćwiczonku y, popracujemy nad górną partią brzucha. Będzie to ćwiczenie bardzo łatwe, ćwiczenie, które może wykonywać tak naprawdę każdy z nas, bez względu na to, czy mamy problemy jakieś duże z kręgosłupem, y, czy, czy bolą nas kolana, czy cokolwiek. Ćwiczenie jest tak naprawdę dla wszystkich, tak? Od najmłodszych po najstarszych. Leżymy, bardzo mocno pracujemy nad tym, aby nasz kręgosłup był dociśnięty do podłoża, szyja nie dotykała klatki piersiowej i dłonie leżą delikatnie na głowie, tak? One nie unoszą tej głowy w ten sposób, tylko podtrzymują ją leciutko, żeby było nam łatwiej, tak? Pamiętamy o oddechu, tak? Cały czas oddech, cały czas praca brzucha. Tylko i wyłącznie brzuszek pracuje, nasze ręce, tak jak powiedziałam, są wyłączone. Hop, hop. Aby utrudnić sobie delikatnie to ćwiczonko, jeżeli jesteśmy bardziej zaawansowani albo czujemy, że już na nas mocno nie działa, unosimy sobie nogi do góry, będzie troszeczkę trudniej i pracujemy nad spięciami z nogami w górze, tak? Automatycznie bardziej pracuje brzuszek, uniósł się lekko do góry, co będzie mega fajnym efektem do tego, aby ten brzuch zrobić. Drugim ćwiczonkiem, które chciałabym Wam pokazać, przedstawić, będzie ćwiczenie, które nazywamy zawsze maszynowym przekładaniem nóg. Jest to ćwiczenie również bardzo proste. I znowu pilnujemy, aby kręgosłup był dociśnięty. Zawsze proponuję podopiecznym, aby głowy mieli w powietrzu ze względu na lepsze spięcie brzuszka. I pracujemy sobie mocno, przekładając nogę z lewej na prawą. Spięcie brzucha jest tak duże, że automatycznie brzuszek wypiął nam się do góry. Nie jest to nic złego, jest to normalne przy spięciu i mocno naprzemiennie przekładamy nóżkę. Im bardziej noga wróci prosta do góry, tym ciężej będzie to zrobić naszemu brzuszkowi. Hop, hop. Cały czas oddychaj, cały czas pracuj. Ćwiczonko powinno trwać średnio trzydzieści sekund i robimy mały odpoczynek, około trzydziestu sekund, dwudziestu i zaczynamy drugą serię. Trzecim ćwiczonkiem będzie ćwiczenie bardzo śmiesznie nazwane przez nas. E, nazywamy je zawsze foczką, tak? Ćwiczenie jest bardzo łatwe. Kładziemy sobie tak naprawdę nóżki na szerokość bioder i troszeczkę szerzej. Przyciskamy je lekko do pośladeczków. Szyja może tutaj dotknąć delikatnie klatkę piersiową i lecimy sobie lewa, Prawa nóżka, pracując cały czas skośnymi mięśniami brzucha. Hop. Jeżeli mamy problemem, problemy z karkiem, podtrzymujemy sobie dłońmi i lecimy hop, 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 hop. Ćwiczenie bardzo proste, ale i bardzo intensywne. Czwarte ćwiczonko z piłeczką. Często mamy je w domu, w ogóle nie wykorzystujemy tych naszych narzędzi albo narzędzi naszych dzieci. Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo można zrobić brzuszek z taką małą koleżanką, kolorową koleżanką. Pracujemy sobie nad spięciem. Hop. Rozkładamy się. Składamy, rozkładamy. Pracuj tak, aby w miarę możliwości mocno dociskać plecy do podłoża, tak? Lędźwie przyklejone do podłoża równa się nasze zdrowe plecy. Hop, hop. Świetnie. Piąte ćwiczonko. Bardzo często kobiety mówią do mnie pytania typu: Aniu, co mam zrobić, aby mieć szczupłą talię, aby być węższa w brzuszku, tak? To jest jedno z ćwiczeń, które na pewno pomoże Wam w tym, aby ten efekt fajny osiągnąć. Tak naprawdę znowuż nie robimy tutaj nic strasznego, nic trudnego, nic, co mogłoby nas zaboleć i możemy zrobić to tak naprawdę nawet butelką wody. Trzymamy sobie ciężar w dłoniach, nóżki koniecznie w górze, co wyłączy nasze skośne mięśnie brzucha i pracujemy tylko i wyłącznie unosząc delikatnie głowę z dłońmi w górę. Hop. Jeżeli nie masz butelki wody, nie masz ciężaru, odkładasz wszystko i pracujesz tylko i wyłącznie dłońmi. Hop, hop. Spięcia brzucha są na tyle silne, że aż powinno cię przydusić. Hop. Świetnie. Poza ćwiczeniami na siłowni zadajecie mi częste pytania. Yy, przykładowe pytanie, tak? Ile razy w tygodniu ćwiczyć mięśnie brzucha? Często kobiety robią ten problem, ten błąd, w którym ćwiczą brzuchy tak naprawdę pięć sześć razy w tygodniu, bo myślą, że im więcej, tym lepiej. Jest zupełnie odwrotnie. Mięśnie brzucha muszą mieć czas na regenerację, na odpoczynek. Tak naprawdę te mięśnie pracują przy każdym ćwiczeniu, tak? Przykładowo, robimy sobie barki, tak? Pracujemy nad mięśniami barkowymi, a i tak pracuje nasz brzuch. To jest nieuniknione, tak? Bo brzuch musimy spinać, żeby cały czas miał on mocne spięcie. Czyli ćwiczymy go średnio cztery pięć razy w tygodniu już przy samym treningu siłowym, tak? Pytanie, gdy nie mamy treningu siłowego, tak? Gdy nie ćwiczymy siłowo, ćwiczymy sobie w domu. Maksymalna ilość treningów, myślę, że trzy razy, tak? Starajcie się więcej nie trenować brzucha, niech on odpoczywa.
Zakwasy. Czy można zminimalizować ich odczuwanie? E, pytanie dobre, z tym, że zakwasy są mikrourazami mięśni, więc zbytnio e, nie możemy ich zminimalizować. E, słowa typu wypij sobie rosołek, zjedz sobie kisielek, to pomoże. <laughs> Myślę, że e, nie ma żadnej szansy, żeby w czymś nam to e, pomogło, żeby polepszyło nasz stan. Powiem Wam szczerze, z dobrego serca, najlepsze na zakwasy zawsze będzie ruch. Na dzisiaj to już wszystko na temat mięśni brzucha. Mam nadzieję, że zmotywowałam Was troszeczkę mocniej do treningu i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.